Tato, a jak kupisz tę konsolę, to będziemy grali razem. Mamo, a na tej konsoli jest dużo gier dla dzieci. Mieliście tak? Ja też. Cześć, tutaj Patryk, Nowoczesny Tata. Dzisiaj coś, o czym myślałem już od bardzo dawna. Lista najlepszych gier do grania wspólnie z dzieciakami. Tak jak wspominałem w jednym z innych materiałów, darmowe gry rzadko kiedy nadają się do czegoś więcej niż do wyrzucenia. Nawet jeżeli są naprawdę wysokiej jakości, to i tak prędzej czy później zachęcają mniej lub bardziej nachalnie do tak zwanych mikrotransakcji. Nie brnijmy tam. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy skupili się wyłącznie na grach najwyższej jakości. Tych przeznaczonych na konsole PlayStation, Xbox, Switch oraz na peceta. Jedynie dwie z tych gier, o których dzisiaj będę opowiadał, nie są dostępne na konsolę Nintendo Switch. Także teraz lista dziesięciu, moim zdaniem, najfajniejszych gier rodzinnych, w które można cisnąć razem w dwie lub cztery osoby i mieć nieskończoną ilość frajdy. Oczywiście na początek muszę Wam powiedzieć, że lista ta składa się z gier zarówno takich, w które można pograć z dzieciaczkami, które mają trzy, cztery, pięć lat, jak również dla młodzieży, w które można pograć z nastolatkami. No to zaczynamy. Na początek Psi Patrol. Kto nie słyszał, ręka do góry. Kto słyszał, łapka w górę. Gra Psi Patrol na konsolę, jak nie trudno się domyślić, jest bardzo zbliżona swoją formułą do serialu. Ryder wybiera kilka psiaków do trywialnego zadania, a sama rozgrywka sprowadza się do skakania po platformach, używania specjalnych mocy i umiejętności psiaków, wzywania psiaków na pomoc i współpracy. Niestety nie ma ona trybu jako takiego kooperacyjnego, natomiast zauważyłem, że dla mojej trzy i pół latki to był tytuł taki przełomowy, który pozwolił jej pojąć koncepcję ruchu w prawo i w lewo i kierowania postacią i prostego skakania. Oraz dodatkowo nauczył symboli na kontrolerze. Uważam, że to świetny początek i świetna gra dla naprawdę młodych dzieciaczków. Polecam do tego mały joypad. O tym wynalazku opowiem Wam więcej przy następnej okazji, natomiast w tej chwili pokażę Wam tylko zdjęcie, jak on wygląda i podlinkuję, gdzie go można kupić. Sprawdza się świetnie, nawet w małych dłoniach leży wygodnie. Overcooked to gra, w której wcielamy się w rolę szalonych kucharzy.
Kucharze ci mm, współpracują, aby jak najszybciej wypełniać zlecenia zadane przez klientów restauracji. Kuchnie zaaranżowane są w naprawdę dziwaczny sposób i każda kolejna plansza to w zasadzie kolejna restauracja, w której wszystkie newralgiczne punkty, czyli piec, kosz na śmieci, zlewozmywak, umieszczone są w coraz bardziej dziwaczny sposób i wymagają coraz lepszej komunikacji. Gwarantuję Wam, że może nie brzmi to zbyt atrakcyjnie, ale jeżeli macie zgraną ekipę, to jest to gra dla absolutnie wszystkich i łącząca pokolenia. Crash Team Racing to gra, która swoją premierę miała już ponad dwadzieścia lat temu na pierwsze PlayStation, natomiast ta generacja sprzętu doczekała się tak zwanego remastera. Gra została od podstaw napisana na nowe konsole i wygląda fenomenalnie, a gra się w nią absolutnie genialnie. Proponuję podzielić ekran na dwa, trzy lub cztery, posadzić wygodnie osoby o zbliżonych umiejętnościach i patrzeć, jak spokojne wyścigi zaczynają się zamieniać w prawdziwą jatkę w dobrym i pozytywnym tego słowa znaczeniu. Rayman z kolei, maskotka raczej również lat dziewięćdziesiątych, doczekała się drugiej, jak nie trzeciej młodości, to za sprawą gier Rayman Legends i Rayman Origins. Polecam Wam dowolną z nich. Oferują one świetny tryb współpracy, gdzie plansze naprawdę wymyślne i bardzo kolorowe, świetnie udźwiękowione, można pokonywać w dwie, trzy, a nawet cztery osoby. Dodatkowo gra oferuje też tryby takie jak piłka nożna albo wyścigi, które są naprawdę gwarantem genialnej zabawy. Minecrafta zakładam, że przedstawiać nie muszę. Jeżeli nie graliście, to na pewno spotkaliście się z ikonografią i z tym stylem graficznym. Minecraft na konsolach oferuje tryb podzielonego ekranu na dwie, trzy lub cztery osoby, a sam w sobie jest piaskownicą z absolutnie nieskończonymi możliwościami rozgrywki. W grze tak naprawdę zaczynamy od zera z gołymi rękoma, a potoczyć rozgrywka może się w taki sposób, że skończymy w niesamowicie wyposażonej jaskini, gdzie nasza postać będzie uzbrojona po zęby w nasączone magią przedmioty, a współpraca polegać będzie nie tylko na podziale obowiązków, ale też na wspólnych wyprawach na przygodę i po węgiel. Myślę, że nie muszę nikogo zachęcać, a jeżeli mogę tylko dodać, to jest absolutnie numer jeden i myślę, że w mojej rodzinie najwięcej czasu spędziliśmy właśnie z Minecraftem.
Terraria może się wydawać takim Minecraftem w dwa D, ale zapewniam, że jest to znacznie więcej. Gra ma swoje mechanizmy, które ją odróżniają. Jest y, trochę mniej przystępna jak na moje, y, ale, ale moi milusińscy naprawdę bardzo, bardzo Terrarię lubią. Warto dodać, że często występuje przeceniona i można ją kupić za kilkanaście, maksymalnie kilkadziesiąt złotych. Towerfall z kolei to taki trochę ukryty gem. Mało kto wie o tej grze. Jest nieco bardziej wymagająca niż wcześniejsze pozycje. Jest to gra typu um, pojedynek, gdzie postacie na planszy dwa D pojedynkują się za pomocą łuków z niesamowicie szerokim wachlarzem rodzajów strzał. Strzały potrafią eksplodować, potrafią przelatywać przez ściany, pozostawiać po sobie pnącza i jeszcze kilka innych dziwacznych i bardzo kreatywnych efektów. Może nie brzmi to zbyt zachęcająco, ale jeżeli macie w swojej, w swoim otoczeniu, w swojej rodzinie dzieciaczki i ludzi, którzy lubią konkurować, a do tego są nieźle zręczni, jeśli chodzi o obsługę joypada, to Towerfall jest absolutnie konieczną pozycją do sprawdzenia. Adventure Pals to kolejna gra, o której nie wiedzą wszyscy. Niestety nie odniosła zbyt dużego komercyjnego sukcesu, a w pełni na niego zasługuje. To gra na dwóch, chociaż można przejść ją też samemu, ale zapewniam, że we dwoje jest to znacznie więcej radości. Bardzo specyficzne poczucie humoru, charakterystyczna kreska, przyjemna muzyka, wyważony poziom trudności i kilka tak zwanych inside joke'ów dla ludzi, którzy siedzą w kulturze YouTube'owej i znają niektórych YouTuberów z ich takich, powiedziałbym, prywatnych poczynań. Nowy, kolejny tytuł to Minecraft Dungeons. To z kolei całkiem świeżynka, wyszedł dosłownie miesiąc czy dwa temu. Raczej dziecku nie dawałbym Diablo, nie no, umówmy się, z całą pewnością nie dawałbym mojemu dziecku Diablo. Natomiast sam pomysł z przemierzaniem lochów, zamków, cmentarzysk i kanionów w poszukiwaniu coraz to lepszego sprzętu i jednocześnie pojedynkowania się z coraz bardziej wymagającymi przeciwnikami, to właśnie jest Minecraft Dungeons w skrócie. Osadzony w realiach wspomnianego wcześniej Minecrafta, jest źródłem masy frajdy, Oferuje tryb współpracy na jednym ekranie, bez dzielenia ekranu na dwóch, trzech lub czterech graczy. Każdy gracz dostaje swoje skrzynki i swój ekwipunek, tym samym nie ma mowy o jakiejś współrywalizacji w ramach jednej drużyny. Leveli i broni jest cała masa, to dziesiątki, grube dziesiątki godzin wspólnej zabawy i przyuczenia do poważniejszych gier typu R P G na przyszłość. Kolejny na liście Enter the Gungeon. Gra, która autentycznie dla mnie jest zbyt trudna i odpychająca, właśnie przez to, że poziom trudności jest tak wyżyłowany. Natomiast nie jeden nastolatek będzie bardzo podekscytowany na myśl o każdej jednej możliwości przejścia całego Gungeonu, czyli szeregu połączonych z sobą plansz, odkrywając setki, jeśli nie tysiące tak zwanych easter eggów, poukrywanych referencji do świata popkultury i do innych gier. Gra na pierwszy rzut oka wygląda jak zwykła strzelanina, ale zapewniam Wam, że ona ma drugie, trzecie i chyba dziesiąte dno, do którego mało kto jest w stanie dotrzeć, a ci najbardziej wytrwali. Oglądanie tego, jak oni grają, to czysta przyjemność. Dwie dodatkowe gry bonusowe dla nastolatków, o których wspomniałem. Tekken, klasa sama w sobie, moja ulubiona bijatyka wszechczasów. Część siódma dostępna jest na PlayStation cztery, na Xbox One i na P C. Ponad trzydzieści postaci, dziesiątki plansz, bardzo fajny tryb online. No i mimo wszystko, jak dla mnie, najlepszy na świecie tryb multiplayer na jednej kanapie, gdzie może nie z moimi dzieciakami, ale z moim bratem, od dzieciaka właśnie, od Tekkena w zasadzie jeden, gramy razem i nie znudziło nam się przez te wszystkie części. Myślę, że gra absolutnie warta uwagi i coś, co też fajnie kształtuje charakter i pokazuje, że tylko i wyłącznie ciężka praca w tym wypadku i nauka ciosów na pamięć, i nauka taktyki procentuje i gwarantuje zwycięstwo. Ostatni tytuł, trochę kontrowersyjnie, Strzelanina. Strzelanina pod tytułem Borderlands. Trójka to ostatnia część z zeszłego roku, dostępna na konsolach Xbox, PlayStation cztery i P C, niedostępna na Switchu. Na Switchu dostępne są dwie wcześniejsze części, e, spakowane w tak zwany Handsome Collection. Warto zobaczyć, warto sprawdzić. Myślę, że dzieciaczek dziewięć, dziesięć, jedenaście lat z wyłączonym trybem przemocy jest w stanie czerpać z tej gry masę frajdy, a wy razem z nim. Gra oferuje podzielony ekran dla dwóch, trzech, czterech graczy, masę, masę frajdy, setki godzin, nieskończoną ilość broni i coraz silniejszych przeciwników, strategii współpracy. Długie, długie wieczory zabawy.
Jeżeli zabrakło na mojej liście Twojej ulubionej gry, koniecznie napisz mi o tym w komentarzu. Może nagramy materiał najmocniejsze gry multiplayerowe, o których nie wie nowoczesny tata. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jak zawsze bardzo Was proszę o zostawienie łapki w górę i subskrypcję. To ogromnie pomaga mi pomagać innym rodzicom zrozumieć technologię, którą żyją ich dzieci. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Trzymajcie się, cześć!